Straszne historie Maszy.
Chłopiec o imieniu Paweł bardzo bał się czarnych charakterów z książek. Czasami, naczytawszy się bajek, wyobrażał sobie różne rzeczy. A potem bał się, a nawet niekiedy straszył nimi inne dzieci. A teraz opowiem wam, jaka straszna historia z tego wynikła. Pewnego dnia czwarta B pojechała do lasu. Wybrali miejsce, rozstawili namioty i usiedli przy ognisku. A Paweł mówi tak. To był zły pomysł. Przecież w tym lesie na pewno mieszka Baba Jaga. Jeszcze zobaczycie, na pewno nam się pokaże. Posadzi kogoś na swojej łopacie i do pieca wsadzi. Oczywiście nikt mu nie uwierzył. A następnego dnia... Straszne! A kto to? Pawła tak pogryzły komary, że nikt go nie poznał. No i widzicie? Krzyknął Paweł. To Baba Jaga rozkazała komarom, by wypiły ze mnie całą krew. Oczywiście wszyscy się zaśmiali, a koleżanka Zosia dała mu swój spray na komary. Wieczorem Paweł spryskał swój namiot przeciwko komarom i powiedział: Zobaczycie, dziś w nocy na 100% przyjdzie Baba Jaga. Ona nas zje i na naszych kosteczkach sobie odjedzie. Na pewno, w nocy, aż strach się bać. I jak zahuczało, i jak zabłyskało. Następnego dnia w butach Pawła było pełno wody. Na pewno Baba Jaga sprowadziła ten deszcz, krzyknął Paweł, wylewając wodę ze swoich butów. Oczywiście wszyscy się z niego śmiali. Nie powinien był zostawiać butów na dworze. Kolega Dawid dał mu swoje zapasowe tenisówki. Grupa chciała wybrać się na maliny, a Paweł powiedział: Nigdzie z wami nie idę, bo w tym strasznym, ciemnym lesie mieszka Baba Jaga w chatce na kurzej nóżce. Wokół chatki stoi płot zrobiony z nart zaginionych narciarzy, a na płocie wiszą kosze zaginionych grzybiarzy. Oczywiście wszyscy się z niego śmiali, a mała Tosia dała chłopcu garnek i torebkę owsianki. Zrób owsiankę, powiedziała. Jak wrócimy, zjemy owsiankę z malinami.
Grupa wróciła z lasu z malinami i ujrzeli, że Paweł śpi. Owsianka w garnku się przypala, a ogień wyszedł poza ognisko. Palił suchą trawę i zbliżał się do namiotów. Dzieci zadeptały ogień, potrząsnęły Pawłem i zapytały: czemu nie pilnowałeś ognia i przepaliłeś owsiankę? To nie moja wina, to baba Jaga mnie czarami uśpiła, żebyśmy nie jedli jej malin. Właśnie tutaj na moździerzu leci, tłuczkiem wymachuje, a miotłą ślady zamiecie. Faktycznie, nad lasem jakby zagrzmiał grom. Wiatr głośno świszczał, drzewa się gięły, a na polanie wylądował niebieski helikopter. I wyszedł z niego pan w mundurze. Paweł podszedł i spytał, czy jest pan babą Jagą? Nie, odpowiedział mu pan, ani nawet świętym Mikołajem. Jesteśmy ze straży pożarnej, latamy nad lasem, by czuwać, czy się nie pali. Zobaczyliśmy ognisko i kogoś, kto leży i się nie rusza. Musieliśmy sprawdzić, czy to nie pożar. Nie, powiedziały dzieci. Paweł zasnął przy ognisku. To wszystko wina złej baby Jagi. My zawsze ostrożnie obchodzimy się z ogniem. Dobrze, dzieci, powiedział strażak. Za to dostaniecie ode mnie lody i bezpłatny film o tym, jak zachowywać bezpieczeństwo w lesie. A ciebie, Pawle, jeszcze zaspany, weźmiemy ze sobą. Z helikoptera zobaczysz, że w lesie nie ma żadnej baby Jagi. Czy masz lęk wysokości? Odtąd Paweł zrozumiał, że nie trzeba bać się baby Jagi. Trzeba bać się pożaru i nigdy nie pozostawiać ogniska bez opieki. Zdaje się wam, że wszystko wiecie. Mówicie często straszliwe potwory, potworne straszności. Och, tak bardzo się boimy. A w rzeczywistości nikt z was ich nigdy, nigdzie nie widział. Ale jeden chłopiec je widział. A było to tak. Historia wydarzyła się w opuszczonej fabryce traktorów. Niestety, chłopiec zgubił łyżkę od swego ulubionego traktorka i myślał, że znajdzie zapasową w tej fabryce. I podczas poobiednej drzemki, gdy żaden z dorosłych go nie widział, postanowił tam iść. Chłopiec przeskoczył przez płot.
Ujrzał przed sobą straszny budynek. Połamane belki sterczały, okna były potłuczone, światła wyłączone i tylko w maleńkim okienku paliło się słabe światło. Chłopiec powoli wszedł po schodach, a tam w pokoju przed lustrem siedział spokojnie najpotworniejszy potwór na świecie, cały pokryty futrem. Spojrzał na siebie i zaczął malować się wałkiem malarskim. Jednym słowem, fuj. Ze strachu chłopiec zaczkał. I w ciszy zabrzmiało to tak strasznie głośno, że nawet potwór się tak przeraził, że wałek wpadł mu do buzi. Chłopiec ze strachu przekoziołkował po schodach i sam nie wiedział, jak znalazł się w jakimś podziemnym pokoju. Rozejrzał się. Mamusiu, droga! Naprzeciwko niego, na jakichś pudłach, siedziały dwa potwory, a razem z nimi stał nieogolony pan w kombinezonie roboczym. Zamiast stołu stała tam wielka szpula do zwijania kabla, w którą potwory bardzo głośno waliły. Aż tu nagle potwór cały w łuskach, z kolcami na głowie i wężowym ogonem mocno uderzył łapą w stół i chrapliwie krzyknął: ryba! A ten drugi potwór, ten z wielką trąbą, przerzuconą przez ramię jak szal, zaczął tak okropnie chichotać, że chłopiec dostał gęsiej skórki, jakby coś po nim chodziło. Potwory złapały starszego pana i zaczęły stukać w jego głowę. Chłopiec tak okropnie się przestraszył, że wybiegł z piwnicy i znalazł się w wielkim warsztacie. Było tam cicho i ciemno. Słychać było tylko, jak coś kapie. Kropla po kropli. A pośrodku warsztatu stał tron ozdobiony czaszkami, a na nim siedział król, też cały w czaszkach. Król miał pancerz, a w rękach trzymał miecz świetlny. Gdy zobaczył chłopca, zezłościł się tak, że wykrzywił swą zieloną twarz. Wtem zapalono światło, a jakiś wysoki głosik krzyknął: Stop, stop, stop! Dlaczego jakiś dzieciak włazi nam przed kamerę? Marianno, mówiłem ci! Nie możemy nagrywać w takich warunkach!
Przerwa! Gdzieś z góry zjechała platforma z kamerzystą, a król na tronie rzucił swój miecz w kąt. Kolejna przerwa? Już 150 ujęć! Tak naprawdę to był plan filmowy. Domyślił się chłopiec, gdy nieogolony pan wystawił go za bramę fabryki. A wszystkie potwory to byli zwykli aktorzy. A jeśli wszystko udawali, czemu ja, głupiutka, mam się ich bać? Więc tak, moi drodzy, wszystkie potwory, te z książek i z filmów, naprawdę wcale nie istnieją. To fikcja, zwykły wymysł fantazji. A jeśli chcecie znaleźć prawdziwego potwora, spójrzcie sobie na muchę pod mikroskopem.
Tak, tak, tak. A gdzie mogły podziać się kreskówki? Zacznijmy dochodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon wnet. Powiem Masza i Niedźwiedź. Och, jakie to proste! A teraz ty spróbuj!